Hejo, hejo, kochani. Właśnie dzisiaj będziemy grać Potworne porządki. Tu jest wiek od trzech graczy, dwóch, cztery, piętnaście minut. Ta gra jest z naszej księgarni. Tu są łóżka. Tu potworki będą. Żółty, kolorowy, czerwony, fioletowy, niebieski. Tu obrazy, sprzęty domowe inaczej. To jest największy element. Taki potworek, czyli brązowy. I tu jest właśnie taki właśnie niebieski. I tu sprzęt. Tu są pluszaki. I tu ostatni potworek, czyli zielony. Właśnie. I tu są cztery plansze. Jedna to jest pomarańczowa. Takie właśnie elementy są w niej. Teraz żółta jest taka. I tu jest niebieska. Tu jest fioletowa. I tu są potworki. Pa!